Areszt śledczy przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Maj 1994 roku. Jestem w drodze na więzienny spacer. Siedzę na pawilonie drugim, cela numer 13, oddział trzeci. Jest wczesne popołudnie. Wpierw klatką schodową schodzę na parter. Obok mnie idzie kilku osadzonych. Wszyscy rozmawiają. Jest głośno. Wchodzimy z klatki na oddział pierwszy. Oddziałowy otwiera ostatnie drzwi. Zaraz wejdę do podziemnego korytarza. Żeby stanąć na dnie, potrzebuję pokonać kilkanaście wysokich kamiennych schodów. Znam drogę. Wiele razy tędy szedłem. Przyspieszam na schodach. Wchodzę wreszcie w długi tunel. Bez względu na porę roku bije od niego chłód. Gdyby nie sztuczne oświetlenie, zapadłbym się w gęsty mrok. Idę teraz nieśpiesznie, uważnie stąpam, jakbym czegoś się bał. Obok podobni do mnie, idziemy w milczeniu. Nade mną znajduje się pawilon, gdzie w latach 40. i 50. oprawcy tacy jak Różański, Światło czy Humer torturowali ludzi z podziemia niepodległościowego. Pewnie tym tunelem prowadzony był na przesłuchanie rotmistrz Pilecki, Zapora czy generał Fieldorf. Idąc ciemnym korytarzem zastanawiam się, iluż Polaków wleczono tędy na śmierć. Ilu już nigdy nie wspiął się po schodach, ilu nie przeżyło okrutnych tortur. Łapię się na tym, że za każdym razem, kiedy idę tym zimnym podziemnym przejściem, w połowie długości po prawej stronie mijam stalowe drzwi. Podobno wykonywano za nimi wyroki śmierci w latach 40. i 50. Słyszałem to, jak zawsze, od dobrze poinformowanych osadzonych, oczywiście recydywistów. Jednak wydaje mi się, że nie jest to prawdą. Może to więzienna legenda. Być może za tymi drzwiami jest przejście do pawilonu, w którym bestie, czyli funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa, urządzili wówczas pokoje przesłuchań, czyli katownie. Skrycie mogli prowadzić nieszczęśników z pawilonu na przesłuchanie. Dzięki temu żaden z siedzących na pawilonach osadzonych nie mógł zobaczyć, kogo prowadzą do ubeckiej katowni. W tamtych czasach ludzi prowadzono na śmierć tak, że nie wiedzieli, w którym momencie zostanie oddany strzał w głowę. Czy to był ten korytarz? Może. Pamiętam wiele historii ludzi uwięzionych, torturowanych i zabijanych na Rakowieckiej. Zawsze, kurwa, zawsze, gdy dochodzę do połowy tunelu, wpadam w dziwny stan, który charakteryzuje się obawą, że już nie zobaczę światła dziennego, że ostatni raz idę tym korytarzem. Paranoja.
Mam wrażenie, że zaraz ktoś przystawi mi do głowy pistolet i strzeli. Więc nie oglądam się za siebie. Dziwne. Dopiero po przekroczeniu połowy czeluści dostrzegam, jak światło dnia przebija się przez sztuczne oświetlenie. Czekam na ten moment. Najpierw pojawia się mała, ostra plamka, którą widzisz, kiedy kolejny raz kroczysz więziennym tunelem. Z każdym krokiem powiększa się, aż po chwili oblewa wspinających się po schodach swoją jasnością. Wręcz razi ostrym światłem. Dopóki człowiek nie pokona wszystkich schodów, nie może zanurzyć się w dziennym świetle. Niezwykłe, że większość do połowy tunelu idzie przygaszona. Dopiero gdy mijamy stalowe drzwi z wielkimi sztabami i rurę, która wisi prawie nad głową, wtedy nagle wszyscy przyspieszają, by już przy schodach szybko się wspinać. Kto pierwszy dopada szczytu, kładzie ręce na kracie uniemożliwiającej wyjście. Oczekiwanie na resztę. Klawisz nieśpiesznie wspina się po schodach, podchodzi do kraty, otwiera zardzewiały zamek i wszyscy jakby na komendę wyskakujemy z ciemności. Za chwilę spacer wśród betonowych płyt. 60 minut. Koniec spaceru, powrót. Wpierw oczekiwanie przy zamkniętej kracie. Jak zwykle zwracam się tymi samymi słowami do reszty osadzonych. Jak zwykle zwracam się tymi samymi słowami do reszty osadzonych, że czas się zanurzyć. Jeszcze ostatnie spojrzenie za siebie i kierunek otchłań. Wyobrażam sobie, że wracam na okręt podwodny i za chwilę wypływamy w kolejny podwodny rejs. Powrót ze spaceru nie jest obarczony lękiem. Po prostu schodzę w ciemną czeluść. Tylko w jedną stronę zawsze towarzyszy mi dziwne uczucie. Stan podenerwowania, lęk, czasami przeradzający się w strach. I niech sobie kto chce myśli, że oszalałem. Wierzę, że mury naświetlają się bólem, strachem, oczekiwaniem na śmierć. A z tego korytarza wielu nie wychodziło o własnych siłach. Po przesłuchaniu byli pewnie wleczeni za nogi tym korytarzem. Ilu nie potrafiło się wspiąć po kamiennych schodach, ilu spadało z nich łamiąc sobie nogi czy ręce. Kiedy sobie o tym pomyślę, to czuję zimno i jakiś paraliżujący strach. Strach bliżej nieokreślony. Może ten dzień jest przez to trudniejszy, że był równie ciężki dla Leny? Czułem ją dzisiaj, odczuwałem być może jej zmęczenie. A w tym wszystkim mój tunelowy niepokój. Doświadczałem jej przygnębienia. Może dla teraz? Dlaczego?
Pisząc te słowa dopiero teraz zdaję sobie sprawę, że potrafię przywołać emocje z przeszłości. Mimo że jest grudzień, odczuwam majowy powiew nastroju. I nie ten majowy powiew świeżości, tylko tunel majowy prowadzący na spacerniaki aresztu śledczego na Rakowieckiej w Warszawie. I żeby już nie dobić, żeby już się dobić, jestem w mieszkaniu przy Dąbrowskiego w Warszawie, gdzie spełniłem dane kiedyś słowo, założyłem nowy blog, szczególny. Publikować w nim będę wiersze napisane przez Andreasa, który pisał je patrząc, jak jego miłość Bożenka umiera na raka. Jak walczy, jak będąc silną kobietą nie poddaje się i wierzy, że wygra. Mimo tego hartu ducha, mimo wielkiego uporu przegrała. Zmarła pokonana przez chorobę 11 sierpnia 2004 roku. Andrzej napisał ponad 20 wierszy. Co jakiś czas woził je na grób Bożenki i zafoliowane wkładał do krypty. Wpierw je czytał głośno swojej ukochanej. Andrzej silny mężczyzna, ksywa komandos, który w swoim życiu niejedno przeszedł. Stał przy swojej miłości do końca. Później przy grobie czytał jej na głos swoje wiersze, kiedy stojące przy sąsiednich grobach stałe uczestniczki obrządku cmentarnego pukały się w czoło. Żegnał się z nią wiele dni. Postanowił opublikować wiersze w kilku egzemplarzach. Pierwszy tomik chciał zanieść na grób Bożenki i wcisnąć w szczelinę krypty. Miałem pomóc w wydaniu publikacji. Niestety w 2005 roku znajdowałem się gdzieś daleko od normalności, choć wówczas wydawało mi się, że jestem w normalności. Byłem zawieszony między dwoma światami. Dziś zdaję sobie sprawę z tego faktu. W roku 2005 czekałem na decyzję prezydenta. Nie mogłem pokonać wielu barier, nawet sobie nie zdawałem sprawy, przeczytam jeszcze raz. Nie mogłem pokonać wielu barier, nawet sobie nie zdawałem sprawy, że nie jestem w stanie nic robić. Poza walką o swoje życie, tak wiele i zarazem tak mało. Większość nawet nie miała świadomości, że jeśli wrócę do więzienia, zdechnę. Zawsze czułem się źle, przypominając sobie, że nie wywiązałem się z danej obietnicy. Wiersze leżały w formie elektronicznej bardzo długo, ponad rok. Zapomniałem o nich. Tak, przyznaję się, zapomniałem. I dziś nagle przyszła myśl, że czas, by dokonała się obietnica. Dziwne. Pracowałem kilka godzin nad blogiem. Udało się. Powstał. Andreas Bożenka blog onet.pl.
Od wczoraj codziennie będę publikował jeden wiersz, jeden krzyk rozpaczy, jeden potworny skowyt silnego mężczyzny, który nie mógł się pogodzić z odejściem najbliższej. Panie Boże, proszę, nie doświadczaj mnie tak, jak doświadczyłeś Andrzeja. Wierzę, że któregoś dnia zadzwonię do niego i podam mu adres miejsca, które już będzie istnieć do końca świata, aż po kres cywilizacji z ludźmi w tle. Do tego czasu wierzę, że ten jego krzyk będzie jeszcze jednym świadectwem tego, że są prawdziwi mężczyźni, którzy nie boją się płakać i potrafią się wzruszać. Cierpią, są słabi i nie radzą sobie z bólem ani z samotnością. Nie radzą sobie z odejściem kochanej kobiety. I najważniejsze, przyznają się do bycia słabymi. Idę spać. Jeśli potrafię jeszcze zasnąć. Minęła godzina 4:44.